Co to jest? Wotyfy Jakbyśmy już... ...kawałek byli od naszego normalnego świata ja, Da się to rozwalić? Weź spróbuj Kurde No nie mogę Tylko jakieś... ...coś leci, ale się nie rozwala To jest ten zielony glut <słuch> No dobra, nawet minął yy, Dobra, idziemy do przodu No, a mam jakieś inne wyjścia, przecież tam się nie będę cofał. No dobra, masz tą miksturkę nadal, nie? Tak mam Dobra ja idę. Okej, okay, idę że... Ale za... drzwi! Dobra, otwieraj. Otwieracz. Otwieraj, otwieraj. O patrz, jakiś teleport no, Ale jakiś dziwny patrz, taki jednokratkowy tylko. No patrz. Czekaj, spróbuję go weźm Nie mogę, czekaj, może tyłkiem, kopnij mnie. <laughs> Zobacz co jest tych pochodni. Może tutaj. O pochodnie. Le lepiej je weźmy Może się przydają Przydają Przydadzą Przydadzą <laughs> Okej okay, mam 20 sztuk Czekaj ja mam też 20 Okej okay, no to co? Co mamy teraz do roboty? Jak widzimy ten portal <laughs> No nie wiem, może trzeba wskoczyć jego to tak nie wiem no to daj, właśnie pierwszy Okej. Okay. Okej. Okay. Okay, y chyba udało mu się. Hmm, czy to jest na pewno bezpieczne? Y y y y y Real, gdzie jesteś? Tutaj, na górze. Y jak ty się tam znalazłeś? No, widzisz, tutaj jest taka lawa i schody, musisz tam przeskoczyć. Ja pierdzielę. Tutaj jest jeszcze krzyż jakiś. To jest ten krzyż, który ja widziałem Tak? Tak, taki sam Ale czemu jest taki sam jak ten z piasku? Nie wiem, ten mały jest straszny Dobra, może Może się potem dowiemy o co z tym wszystkim chodzi Dobra, szybko przeskakuj Czekaj Hop. O, udało mi się yy... To... Patrz Tu Prawie jakbyśmy byli na powierzchni, widzisz tam obrośnie tego tak ziemią? Ten, ten, ten piasek? Znaczy ten piasek ziemi. Kawałek, parę drabinek już my byli na wolności. No niestety. Hmm? Za wysoko, żeby się podsadzić. Dobra, słuchaj, idziemy dalej, bo chyba nie ma czasu na stanie w miejscu i dyskutowanie oczywiście. Bo w ogóle patrz to jest wszystko pooświetlane. A po co nam były te pochodnie? Nie mam pojęcia. Dobra, idź przed ciebie hop hop Ja pierniczę, tu jest znowu jakieś wyłożone No tam znowu ten zielony glut hop Chodźmy Łopatrz, patrz, tam są jakieś drzwi Chodź, chodź tam, chodź tam Ale te pochodnie mają dziwny wpływ na czasoprzestrzeń, tak trochę Zatrzymuję jakby czas Patrz, tam jest ten zielony glut, a tam jest krzyż? O Spójrz tam Patrzę, patrzę, widzę krzyż Ale powiedz mi co oni mają z tymi krzyżami, czemu ich jest aż tak dużo tutaj No nie wiem, któryś mi już tutaj krzyż? Chyba trzeci Bo może zapamiętajmy ile tych krzyżów jednak z... po drodze znaleźliśmy no, Dobra, słuchaj tam był y, tak na początku, w tym tam moim widzeniu był jeden, przed chwilą był drugi, ten ze złota, tak już normalnie prawie prawdziwka I tu jest I... ten trzeci Tak, tylko że on jest? Y, nie nie wiadomo, wiem, nie wiadomo co? Może jakoś, a tu nie ma żadnej wajchy żeby to nie otworzyć Na ręką też nie idzie, bo sobie chyba paluchy połamiesz Dobra, chodź, trzeba tu poszukać czegokolwiek Może jakaś wajcha, nie wiem hmm. Hop. O! Patrz. Co tu ma być? Jeju. Ty też odczuwasz takie dziwne działanie tych pochodni na czas? To jakby trochę zatrzymywały go w pewnych momentach? Jakby życie było jakieś takie spowolnione. Dokładnie. W ogóle tam już nie jest z pochodniami nic zaznaczone. Ech. To wygląda jak takie karaty. Więzienie, dziękuję, nie chcę tego widzieć Idziemy dalej W którą stronę teraz idziemy? Tam może do góry Może tam jest wyjście o, Patrz Jest o, wyjście no, blisko już Tylko za mała szpara, żeby tam przejść kurczę. No Skoro tutaj jest wełna To może trzeba podpalić mm, Masz czym? No może pochodnią ja spróbuj. Mi nie. No nie. Nie, no nic nie dało jednak. Dobra, weźmy je z powrotem, bo... Może się przydadzą. Słuchaj, to się porozglądaj może tutaj i... Dobra, to tutaj znajdziemy. idź się porozglądaj. Ja tutaj trochę... Popatrzę, czy coś się nie da zrobić. Hmm. Ciekawe czy... Nie. Uda się nam stąd wyjść. Jak real? E, chodź tutaj. Idę. Idę, idę, idę. U, spadłem. Au, fff. Moje nogi. No rzeczywiście. Zapalniczka. Myślę, że tu musiał być ktoś, kto chciał bardzo uciec też. I może mm, zostawia nam jakieś wskazówki, podpowiedzi, żeby. Ktoś Dobrze. też mógł uciec. Daj mi tę zapalniczkę. Łap Okej, okay, to teraz szybko. Okej, okay, to wynosimy się na powierzchnię. Jezu, tak blisko jesteśmy, Real. Wiem Ale, ty. Nie chcę mieć nic wspólnego z tymi pochodniami. Strasznie oddziałują. Strasznie oddziałują na czas przeszłości, dawaj. Ale podpalam. Odcym się, odcym się, odcym się. No nie wiem, to wygląda na jakiś piasek. Ok, i takie schody się formują. No, prawie. Dziwne, że ten jeden nie spadnie. No, może takie jakieś stare i. nie wiem. Ale witujące. Okej, okay, to odpal jeszcze to jedno. Będziesz mógł przejść. Okej. Okay. Hop, hop. Jest! Jesteśmy na wolności, je! Yeah. Się... O Jezus, gdzie jestem? Czemu w łóżku... Kto otwiera te drzwi? O. Cześć, Rea. Co się stało? O, weź się obudziłeś. A co się stało? A tak stracił na dusz coś przytomność. Jak? Miałeś ponad 4 dni A ten skok! Tak! Jak ty się znowu gdzieś przynieśli w czasie nie wiadomo gdzie jesteśmy A to ty zbudowałeś ten domek? Tak, Jak go zbudowałem na szybko Dobra, Dobra wychodzę Nie, nie wychodź Czemu? Może to znajdą, to jest ukrycie nasze Tak tylko na leciutko wyjdę, zobaczę Jezus, co tu się stało? Jakby ją zaatakowali obcy, że coś taka rudera i się w niej ukrywamy Ciszej mów bo nas znajdą Dobra, chodź się, schowamy może Słuchaj, wiesz co zauważyłem chyba od tej okolicy. No? Taki mały krzyż znowu, chodź zobaczysz go Dobra Patrz, widzisz tam? A no rzeczywiście Ten krzyż na drzewie To, jutro tam pójdziemy no mam nadzieję, że tak. Okej, okay, no to trzeba się przygotować, wszystkie wszystko zrobić na podróż.